Czy byłaś kiedyś blisko przekroczenia tej cienkiej granicy bycia oprawcą?
Żeby zabić? Nie, nie.
A w obronie własnej?
Nigdy nie byłam w takiej sytuacji. Raz byłam w bardzo takiej niebezpiecznej, czy dzisiaj z perspektywy czasu, no właśnie, to jest kwestia, myślę, że u kobiet bardzo taka dyskusyjna, to jest kwestia zgody w sytuacjach seksualnych. Więc myślę, że byłam w takiej sytuacji, że nie wiem,
Mówisz o tej randce.
mówię o tej randce, że nie wiem, czy to był gwałt, czy to nie był gwałt. Bo nie powiedziałam nie, ale nie było we mnie żadnego słowa na tak. W sensie wszystko się działo nie tak, było to po prostu absolutnie, wiesz, poza jaką, no po prostu z zaskoczenia, w zamkniętym mieszkaniu, którego po prostu, do którego zostałam wręcz zwabiona, wiesz, pod pretekstem, wiesz, zrobienia sobie, przebrania się i zrobienia sobie herbaty. I jak się zorientowałam, że ja jestem w tej sytuacji, że ten człowiek wychodzi nagi z łazienki, wiesz, ja jestem zamknięta w mieszkaniu, nie znam adresu, nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. On ma 2 metry, ja mam 1,60 m, wiesz, no po prostu. I nagle sobie myślisz, fuck, to jest sytuacja, w której dzieje się krzywda. Nie wchodząc w szczegóły, no to są takie sytuacje, w których myślę, że mogłoby się mi stać coś złego. Ale na szczęście się nie stało i nie wiem, co bym zrobiła, gdyby na przykład doszło do jakiejś przemocy w takiej sytuacji. Nie mam pojęcia.